Ponieważ wiele osób pyta o tego potwora. 160 koni, 2021 rok, Kawasaki Concours ZG GTR 1400. Jedyna sztuka z 2021 roku na internecie. Z niewiarygodnie bardzo niskim przebiegiem. Motocykl ma nalatane 12 590 km. Jest oczywiście bezwypadkowy, kupiony w USA. Do motocykla zamontowaliśmy nowe opony, nówki sztuki z tego roku, 2025 rok. Akcesoryjny wydech firmy Titanium Delkevic. Chyba dobrze nazwałem ten wydech. Przednia szyba regulowana elektrycznie, bezwypadkowy, w bardzo ładnym stanie, zadbany. Jak wspomniałem, zarejestrowany, ubezpieczony, nigdzie nie uszkodzony. Posłuchajcie, jak on pracuje. Brzmi pięknie, jeszcze lepiej jeździ. Ja serdecznie zapraszam. My znajdujemy się pod Kielcami w miejscowości Nowiny na ulicy Inwestycyjnej 9, województwo świętokrzyskie. Serdecznie zapraszam do kontaktu, jeżeli szukasz takiej maszyny. Myślę, że to bardzo dobry pomysł. Pozdrawiam, Robert.